Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe M. W dzisiejszym odcineczku będziemy kowbojami razem z Ruuuzią w Roblox Rivals. A ty, drogi widzu, strzelaj łapeczkę w górę w tym momencie, a my przenosimy się do odcineczka, gdzie tutaj robimy Swift Standalone i wszystko w temacie.
No hej!
Let's go! Na dokach zaczynamy, więc wybieramy yy, bronię czy co?
Ej, Maciek, oni wszyscy, wszyscy mają konsolowcy są.
Wy...
Wszyscy to są konsolowcy, nie?
No to co? No to musisz strzelać po głowie najlepiej. O, o, wyrewolwany rewolwerowiec!
Ja jestem mega super lewolwelowiec Luzia, lewolwelowiec Luzia na psiu.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Co nie możesz, Maciek, co nie możesz? No, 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 on był mój!
O, został, dostał głowę, dostał głowę z nożyka.
Ej, ale zobacz, jak równocześnie on wyelim...
O, nie trafił mnie.
Ale zobacz, sekundę, sekundę byłbyś szybszy i byś mnie ocalił.
Okej. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Na dach wlazł, na dach wlazł, że...
No, tak.
O, o, nie trafiłem.
Bierz go, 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 bierz go.
O nie, o nie, wywolwany, wyrewolwerowiec. Jak?
Ole ci strzelił.
A jednym strzałem teraz nas załatwiają tutaj?
Ej, chyba tak. Ej, ale w ogóle widziałeś, z jakiej on odległości cię rewolwerem trafił?
Eee, nie, ja myślę, ja, nie, no to ja, ty, no ja myślałem, że to mamy więcej życia, no to w takim razie jak tak, no to, no to proszę cię, ba...
Tak, my mamy jedno życie, zobacz, mamy jedno życie, H P jedno.
Jed, jedno życie, jedno, jeden strzał.
Aha! A, to wiele wyjaśnia, ale to powiem ci...
Dobra, jest trafiony i... O nie, trafił mnie, za szybki był dla mnie, trochę.
O. Bo on był jak Lucky Luke, Maciek, Lucky Luke.
Lucky Luke? A ty jesteś Lucky Girl? Lucky Girl jesteś? Za tobą jest jakby co, nie? No, tam, tam, no i teraz po prawej, no i teraz tu.
Gdzie?
O, no i, i no.
<laughs> Ej, ej.
O, do, co, za co dostał trzydzieści?
No właśnie nie wiem, przecież mamy jedno życie, to jakim cudem dostał trzydzieści? Co to miało być?
No właśnie, no właśnie widziałem, że dostał jakby trzydzieści, ale nie do końca, ty, ale ty, jakaś sztywna lęka jest u mnie.
Ty, ej, ale oszukany! Dawno nie grałeś w Rivals, to wiesz, nie rozgrzałeś się jeszcze.
O, o. O, o można na dach tak się, o nie.
Tutaj są, tutaj są! Wszedł na dach, wszedł na dach!
O, dostał! Prawym przyciskiem myszki na blisko, wtedy będziesz lepsza.
Mam go, mam go, mam go!
Słyszysz? Na dachu jest, na dachu jest.
To, no tak, wtedy serię puszczam. Wtedy se serię wtedy puszczam, nie?
Da się, się. O nie, nie trafiłem, nie trafiłem! Luzia, latuj! Luzia, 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 a mnie goni!
No przecież biegnę, Maciek! Maciek! Maciek, mogłeś go strzelać, jak on się uwziął na mnie! No co ty zrobiłeś, no?
O, mam go, dostał w giata.
I brawo.
Widziałem, jak dostał w giata.
Brawo.
No.
Ej, w ogóle, w ogóle kto wybrał taką mapę, taką dużą na rewolwerowców?
Prze- przeciwnicy, jak zawsze wybierają przeciwnicy takie śmieszne mapy.
No, ja nie wiem. Nie, no, no ja, ale ja też głosowałam na to. <laughs>
O ty małpeczko, o ty, o nie!
Ej, Maciek!
Jest ten lepsiejszy u mnie! Weź go ode mnie, on jest biały cały i on mnie trafi! A dobra, do, dostał pieści ode mnie.
Traf... No a ja ciebie już ratowałam, mojego małpiatkę moją kochaną.
O nie, tam, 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 tam skacze małpeczka jakaś. Gdzieś, gdzieś tu skacze sobie tu.
Ej, Maciek, myślałam, że tylko ja jestem twoją małpeczką.
No tak, no ale tam skacze jakaś małpeczka po prostu inna.
No ale jak możesz mówić do kogoś innego małpeczko, skoro myślałam, że małpeczka to jest przeznaczona tylko dla mnie? Foch.
A ja, a ja nie wiem.
Foch, nie? Masz inne małpeczki niż ja.
Nie mam żadnej małpeczki, to tylko było taki kryptonim użyty na przeciwnika mojego.
Nie interesuje mnie to!
No.
Sknociłeś to wszystko.
Nic nie sknociłem, wszystko jest okej.
Sknociłeś. Nie dostaniesz dziś kolacji.
Dostał laś i na dachu jeszcze jeden.
<laughs> On, on spadł.
O nie. Nie trafiłem, nie, nie spadł.
Do, dobra, idę, idę na dach do niego.
No i co ja robię? Teraz wylewelowałem ten wylewelwowiec, czy nie?
Gdzie, gdzie, gdzie on jest? Gdzie on jest?
No.
<laughs> Mam go.
Ty, a co ty masz za ten, że jak trafisz, to on to jakiś taki błyszczy?
A ja nie wiem, coś odblokowałam w końcu ja, a nie ty.
No, no dobra.
Ale zrobiłam, strzeliłam mu w plecy. Nie wiem, czy to była uczciwa walka rewolwerowców.
O, ale się wbiłem, ty, ale się wbiłem.
Bo dostał, dostał takie, dostał takie plecy, Maciek, że...
I teraz, i papa, do, do, dosta, dostaję, pa, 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 patrzcie, patrzcie, patrzcie. Sia, siamo leci, siamo leci.
Nie. No, no jak mam się patrzeć, jak ja nie wiem, gdzie ty poleciałeś?
Laś.
Dwa? <laughs> Nie ma dwa.
Dwa.
Uuu.
I, i trzy. Gdzie jest trzy?
A gdzie jest trzy? Gdzie jest trzy?
I trzy.
O!
Raz, dwa, trzy.
O!
O, zobacz, ty, oni obok siebie w ogóle się położyli.
Ej, ale w ogóle powiem ci, całkiem nieźli nas rewolwerowcy.
No.
Ja bym chciała...
No, ja się nauczyłem nowego trika w ogóle.
Ej, ja...
O, fik.
Ej, wiesz co, ja bym chciała następną mapę stacji, bo ona jest taka kowbojska.
I tu. Pa, patrzcie, patrzymy się tu i strzelamy. Pa, raz, dwa, trzy, strzelamy właśnie tu. Raz, dwa, trzy.
No, on tu przyszedł, nie? On tu przyszedł, Maciek.
Nie.
Mam go!
O, o.
A bo on się bałwankiem zrobił, jak ja go strzelę. Strzelił mnie biały.
Chodź. Ty, a co, co, co jest z nim? Co, co, co ten robił?
O, trafiłeś go. O, o.
I te, pa.
Biały został. Biały został, biały został.
I biały, biały teraz wyskakuje mi tu oknem, pa, fik. Gdzieś biały?
Nie widzę. No nie widzę pewnie.
Biały.
Jest, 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 jest! Dobrze, Maciek.
Widział mnie czy nie widział? O, widział.
Widział, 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 widział. Dobrze, dobrze, musisz go załatwić.
O, ja okno dostało y, cały D M G.
No. <laughs> Och, został cały D M G. Uuu, jakie triczki z Ameryczki.
Wow!
Uuu.
Wow, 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 wow.
Wow, wow.
O, nie, ja też chciałem go tak ciach zrobić.
O! No Maciek, co ty zrobiłeś?
Ale ja też tak chciałem takie ciach zrobić, tylko że ja wyciągnąłem jakąś... Część kamelę! Można kamelę zmienić trzeciej osoby tel w ogóle.
Co? Co tam se plenisz?
B. B, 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 kliknij. Jak Fortnite.
O! Co to jest za...
Normal.
Ja nie chcę takiego trybu!
Ty no, grubo teraz jest. Dawaj tak robimy z trzeciej osoby.
Nie! Nie, na pewno nie dzisiaj, Maciek. Na pewno nie dzisiaj.
Odkry...
To jest pomysł na nowy odcinek.
Ja... To jest pomysł na tela, ty, a nie.
N- nie! No i się skupiłam na tym twoim trybie i mnie załatwił, no.
No dobra, dobra, dobra. Wy, wylewelowany lewolwowiec będzie na razie i tyle w temacie.
No cztery cztery zostaliśmy, no aby mieliśmy przewagę. A ja się skupiłam na tym twoim trybie i nie skupiłam się w ogóle na tym, żeby walić przeciwnika.
E, e, e.
I sobie chodziłam po mapie.
Musisz strzelać przeciwnika, normalnie.
Tu jest Maciek, ratuj mnie!
O, ale dostał headshota. Gdzie on jest?
Czemu mi... Tutaj byłem!
Aj, no i uciachnął mnie.
Ocaliłam się!
U, u, co zrobiłaś się?
Ocaliłam.
A, ocaliłaś się, a ja myślałem, że się jakoś dziwnie opaliłaś.
<laughs> Nie no, opalić się jeszcze nie opaliłam, muszę...
Za tobą jak coś. No, po prawej, no teraz to już nie.
Gdzie? O, wygrałam.
Ale, ale to musisz zainwestować w te słuchawki, bo normalnie śmieszna jesteś.
Jest! Wygrałam! <laughs> Ale ja mam dobre słuchawki, tylko ja nie odróżniam prawa, lewa.
Chodź na siebie zagramy.
<laughs> Ty chyba jesteś jakiś niepoważny.
No dobra, to ci na ci odpalam dalej normalnie i lecimy z tematem normalnie.
Do, dobra, ale, ale losujemy Maciek tego, losujemy tego. E, e, stację.
Czekaj, ja chcę rewolwer inny trochę, ja chcę kolory zmienić trochę. Gdzie tu rewolwer? O, i nie zmienię kolorów.
O, tor... Maciek, Maciek, odblokowałam w przepustce tego jakąś torebkę.
O, a chociaż różowa czy nie?
No, udało mi się to... Nie, szara, taka srebrna, wiesz.
Eee, eee, to szkoda.
No.
No dobra, ja bym Dimension wziął, bo to nowa mapa jest. Znaczy teoretycznie stara, ale już nowa. Znaczy nowa, ale stara. Albo nowa, nowa.
Co ty tam, co ty tam gadasz?
Nie wiem.
Ja też się już nie skumałam.
Ważne, wa, ważne, że, ważne, że nowa.
Maciek, ale, ale czas na twoją jakąś piosenkę.
Yy, dziś piosenkę se yy, zaśpiewam i za fotlem się dziś schowam.
Dobra, Maciek, zaśpiewaj. No i z fotlem? Co to jest fotel? Fotl, fotl.
Fo, fot, fotlem się schowam i reloada dzisiaj zrobię, bo nubek se dzisiaj biega.
Nie no, super pioseneczka, jej!
O, wpadam dziś do tunelu, a tam ci się kampią.
A weź tu skocz. A można w końcu do niego wpaść, czy nie? Nie no, Maciek, twoje rymy normalnie się nie rymują.
A!
Bierz go!
A!
Dobrze.
I ciach! I mach!
Ale kamper. Ale widzisz jaki kamper, jak on się kampił?
No właśnie mnie zastanawia to, dlaczego on tak się kampił na nas wszystkich tutaj, co?
Maciek, mam, mam przetestować to, czy można wskoczyć do tej czarnej dziury?
Nie.
W sumie fioletowej.
O!
Ej, on, on wskoczył!
A jak on dostał, jak ja na niego nawet nie celowałem?
On tam...
I ani na tego nie celowałem.
O, o, o!
O co tu chodzi? O co tu chodzi?
Maciek, ale do, można do czarnej dziury wskoczyć!
Dobra, ja skakuję.
I jestem wtedy u góry!
Faktycznie. Ja...
Jestem wtedy u góry. O, dobre to jest! Ja tam idę.
A nie trzeba czegoś uruchomić, żeby to ten polecieć?
Nie, nie, od razu tam wpadasz i jesteś u góry.
Na pewno?
Patrz.
No to wolałem.
Tak. <laughs> O nie, o nie, o nie.
Dobra, ja tam skaczę. Ja tam skaczę, bo fajnie jest.
Ma, ja tu, ja tu jestem. Ale Maciek, oni tutaj chcą dostać się, oni mnie zastrzelą, jak ja tu będę na widoku.
Je jeden dostał, jeden dostał, a gdzie, gdzie jest jeszcze jeden?
No bardzo dobre pytanie.
Co, co jest?
Nie wi...
Ja tego nie ogarniam w ogóle tutaj w rzeczywistości. Gdzie jest przeciwnik mój?
No, no nie ma przeciwnika!
Jak to nie ma? To, to on gdzieś...
Jest za fotelem, jest za fotelem, jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj, chodź tutaj, ty do mnie! Jest, udało się.
O, do, dostał, ale jakby takie jakieś dziwne la... Na japońskim serwerze, konnichiwa, normalnie przeciwnikom mówię, konnichiwa.
Konnichiwa, arigato gozaimasu.
Tak, konnichiwa nasi przeciwnikos, Banditos i, i, i Lombikos.
Konnichiwa, konnichiwa, arigato.
O, ty, a ktoś, ktoś odpadł.
Terere.
A! Ja. To ja odpadłam, przyznaj.
O, Makalena, dzisiaj skaczę tu se dzisiaj, bo... O nie, o nie, o nie, o nie.
O, nie ma go za fotelem, nie ma go za fotelem. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Tam nie możesz wpadać.
Gdzieś...
Dobrze jest, Maciek, dobrze to zrobiłeś. Dobrze.
Oj, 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 co tu się stało, że on tak dostał?
Nie wiem, Maciek, ale powiem ci, jesteś... I wygraliśmy? O, wygraliśmy.
Ch- chyba tak. Chyba to się nazywa wyglana.
Dobra. No, no, wygrana. To była epicka wygrana.
Oj, oj, cię klęcie.
Epicka wygrana. Dobra, dawaj tutaj. <laughs> Wszystkich trzech kosą Rózia zrobiła.
LOL! I to z... I z knajfa ich wszystkich pocisnęłaś w ogóle.
<laughs> Tak, bo ja tam byłam pierwsza i machałam nożykiem jak jakiś taki Edward Nożycoręki. Ciach, ciach, ciach.
No to globo. A teraz szybko uda mi się zmienić. Yy, gdzie jest shotgun? Ja jestem ślepy normalnie jakiś ostatnio, ty, ja normalnie...
Shotgun, shotgun. To musisz, musisz kupić okulary.
Gdzie jest zielony?
Kup okulary.
Jest i zielony kolorek, o.
O nie, ja chciałam kliknąć, zobaczyć, co wygrałam. Oj, Maciek, co ty tak?
<clears throat> Bo ja przeziębiony jestem ogólnie.
I chrumkasz jak prosiaczek.
A widzowie, w ogóle update w weekendy nie będzie odcinków ogólnie, no. W, so, w sensie, w sensie sobota, niedziela, no.
No, nie ma. Ale w piąteczek jak najbardziej.
Piąteczek jak najbardziej pojawiają się odcinki od poniedziałku do piątku. E, ze względu na to, że no zasięgi uciekły, ja się powiedziałem, że weekendy no spędzam sobie yy, z rodziną.
Z Ruzią.
O nie, telefon jeden do mnie dzwoni.
Nie odbierinen teraz. Jeden.
Muszę, muszę odebrać, muszę odebrać.
Five minutes later.
Ej, o, przepraszam was bardzo, to ja biegałem i gadałem.
Co się stanęło?
Ja gadałem i biegałem, ty i się przepraszam.
Sam do siebie.
Cicho, przepraszam was za tą pauzę, bo ja gadałem ogólnie, tylko zobaczyłem, że mikrofon jest wyłączony. Przepraszam was za to. O, cisza teraz była jakaś taka, nawet Luzia się nie odzywała.
No była...
Jaka ona jest, nie, ona jest jakaś niepoważna.
No bo była cisza. Bo była cisza.
Zamiast Luzia komentować i gadać, nie, to ona zostawiła wszystko w mojej dłoni i zapomniała, że odcineczek się kleci. No, ja cię klecę.
No, Ruzia, Ruzia myślała, że odcineczek był wyłączony.
No jasne. Weź ty, Luzia, ty, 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 ty.
No. Ty, Maciek, Maciek, się nie odbiera prywatnych telefonów podczas takich ważnych meczy.
Ja a jeszcze powiedziałem, mega ważny telefon miałem, musiałem odebrać.
Nie był, nie był żaden mega ważny, nic nie jest, nic nie jest mega ważniejsze od nagrywania odcinków, człowieku.
Mega ważny był telefon. Mega ważny. Mega ważny był telefon, musiałem odebrać.
Nic nie musiałeś, nic nie musiałeś, nie musiałeś.
Musiałem. Musiałem.
Nie musiałeś.
Musiałem. Dobra, on, on wychyli nam się na górę, ja już to wiem.
Dobra.
Pa, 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 trzy, dwa, jeden i pół.
Nic się nie wych... I co, wychylił się? Wychylił się? Mam go z kosy.
No przecież wychylił się i dostał. Dobra, ci przeciwnicy się poddali już na samym starcie.
Mam ją z kosy.
Oni są przegranymi na samym starcie.
No... <laughs> No bo oni wyczuli tą aurę mocy, Maciek, no co ty?
Wyczuli woń mojej giata.
O fu! Nie wszyscy muszą wiedzieć o takich rzeczach.
I pół. Ale żem śliznął po ścianę, widzieliście to? Jaki parkurowiec byłem?